Najważniejsze to pracować u podstaw. Z takiego założenia wychodzi Klub Sportowy Skra Częstochowa i od kilku lat prowadzi szkolenia dla najmłodszych.
Jeden z programów realizowany przez klub Trzymaj formę ze Skrą przeznaczony jest dla uczniów szkół podstawowych.
Każda szkoła może wziąć udział w takich, w takich lekcjach, zgłosić jeden raz swoją klasę i wtedy takie zajęcia W F mogą się odbyć albo w szkole z naszymi trenerami i zawodnikami pierwszej drużyny, albo u nas na boisku.
Najnowszy z projektów, Osiedlowa Akademia Skry, proponuje cykliczne zajęcia dwa razy w tygodniu dla dzieci sześcio-, siedmio- i ośmioletnich.
Tutaj wychodzimy trochę naprzeciw zapotrzebowaniu rodziców, czyli z taką propozycją, że nie muszą dzieci przywozić do nas na obiekt ani na inne obiekty, z których korzystamy na stałe. Natomiast na swoich dzielnicach, w swoich szkołach yy, mają treningi dedykowane właśnie dla tych dzieciaków.
Część dzieci w przyszłości na pewno zawodowo zajmie się piłką nożną, ale jest też taka grupa, która zrezygnuje z zajęć.
Ja myślę, że to jest naturalna selekcja, tak? Jeżeli chłopcy w pewnym wieku tracą już pewien zapał do piłki albo widać, że się nie nadają do tej piłki, to po prostu często sami z tego rezygnują. To nie jest tak, że my kogoś wyrzucamy z drużyny bądź dziękujemy za uczestnictwo w naszych zajęciach. To jest naturalny etap i, i myślę, że tutaj każdy sobie zdaje w pewnym momencie sprawę z tego, że albo już nie chce tego robić, bo się wypalił, zmęczył, albo nie ma na to czasu, albo po prostu odstaje od grupy i wtedy rezygnuje sam.
Najważniejsze, by pasja sprawiała radość i by nie stała się przykrym obowiązkiem. Wszyscy, którzy chcą dołączyć do zajęć organizowanych przez Skrę, są mile widziani. Więcej informacji na stronie internetowej klubu.